No, to dzień dobry, cześć. E, Z tej strony Plaga z YouTube. Mamy święta, więc y, uznałem, że trzeba nagrać życzenia. No, wypadałoby, prawda? No, więc zdrowia, szczęścia, żeby was brzuchy nie bolały z przejedzenia, żebyście lagów nie mieli, jak będziecie grali już po Wigilii, bo na pewno będziecie grali, e, żeby wam jakiś niecny youtuber e, nie, nie zmanipulował tych świąt, e, żeby y, wam się adblock y, przestał działać, zepsuł i, i, i ten, i wyświetlał reklamy, to, to, to też by wam się przydało. No, żebyście znaleźli pod choinką jakiegoś reflinka i, i żeby ktoś na was zarobił, to też by było dobrze. E, no i co? O, i żeby wam Gaben zrobił jakąś promocję na gry, na przykład G T A pięć za trzy złote, to, to fajna promocja. Nie, za, za trzy pięćdziesiąt, no. E, a tak poważnie, no to co, ja wam życzę wszystkiego najlepszego, e, przede wszystkim zdrówka, przede wszystkim szczęścia e, i czego sobie tam zażyczycie. E, idą święta, ja idę prasować koszulę i się ubierać i spierdzielam na Wigilię do rodziny i mam nadzieję, że wy też te święta spędzicie w rodzinnym gronie i będziecie się świetnie bawili. No, tyle ode mnie. Trzymajcie się. Cześć.